A więc tak, to jest zamek. Może trochę nie wygląda, ale jest to zamek. I tutaj są mury dookoła całego zamku. I tutaj w tym miejscu jest wejście, to jest brama, którą strzeże smok, którą budował dziadek. Więc tak, dalej na wieży tej jest człowiek. I jest flaga Polski. Tutaj jest główna część zamku, w której mieszka król i królowa, bo jest dwóch. I dalej tutaj jest wojsko i ono tam śpi. Tutaj, w tym miejscu jest zbrojownia i też tu jest komin od maszyny, która rozgrzewa smołę. Tutaj jest wieża. To jest główny punkt całej tej struktury tego zamku. Jest to wieża, która głównie tworzy funkcję obserwacyjną i jest na niej wywieszona zielona flaga. Zielona flaga oznacza, że jest pokój. Flaga czerwona, że niepokój, a flaga czarna, że trzeba się szykować na wojnę. I na niej też stoi strażnik.